Siemaneczko widzowie, witam was bardzo serdecznie w dziewiątym odcinku z Dzikiego Survivalu. Moi drodzy, od razu na samym starcie mówię, że dzisiaj nie... Oj, sam się boję co dzisiaj, ponieważ dzisiaj, widzowie, no wydaje mi się, że czeka nas strasznie dużo roboty, że tak powiem, ponieważ dzisiaj, moi drodzy, musimy ogarnąć wszystko, aby w ostatnim 10. odcinku, czyli kolejnym, wbić oczywiście do endu i wygrać grę, moi drodzy. No, przez to, że ostatnio nie wiedziałem co i jak, przez to nie zdobyłem tych złotych, że tak powiem, różdżek, czy jak to się nazywa, gdy byłem w fortecy. No. Także no, wiem, że na pewno się ze mnie bardzo śmialiście, widzowie, ale spokojnie. Dzisiaj to jakoś ogarniemy, będę musiał szukać drugiej fortecy chyba. No i w ogóle, no widzowie, no mega dużo roboty, oczywiście teraz lecę spać i co robimy? Na samym początku oczywiście robimy enchant, robimy zbrojkę diaksową, robimy wszystko, widzowie, diamentowe. Robimy wszystko diamentowe, ponieważ ostatnio udało się nam zdobyć dużo, dużo, dużo diamentów w ostatnim odcinku. Polecam zobaczyć, bo naprawdę było ciekawie. No i co? Poza odcinkiem, moi drodzy, zrobiłem sobie strzały, zrobiłem sobie łuk i zebrałem jedzonko, żeby tego jedzonka nam przede wszystkim nie zabrakło. I to sobie ogarnąłem, moi drodzy, poza odcinkiem. Teraz lecimy po diamenciory. Lecimy po diamenciory, raz, dwa, trzy. No i co? No i będziemy robić. To jest, widzowie, nasza zdobycz z ostatniego filmu. Nie wiem, co to jest, jak coś tam... Dobra, nieważne, pogromca nieumarłych, coś tam, ble, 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 ble. No, także okej, to była zdobycz naszego ostatniego filmu, a teraz, moi drodzy, lecimy zrobić oczywiście enchant, wszystko lecimy ogarnąć. Ej, ale chwila, bo wydaje mi się, o ile dobrze pamiętam, że do enchantu potrzebny był obsydian, a czy my coś takiego mamy? Właśnie, wiedziałem, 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 że mamy obsydian, bo ostatnio też już właśnie mi się mignął w EQ, także dobra, moi drodzy, lecimy. No i co? No i robimy oczywiście, tylko że ja oczywiście nie pamiętam, jak się robiło enchant, także spokojnie, widzowie. Chwilunia, jest i enchant i robiło to się tak. Książka, nie mamy książki, a jak ją mieć? Okej, widzowie, ja już ogarnąłem co i jak, no trzeba zebrać oczywiście trzcinę i na szczęście ta trzcina tutaj jest, nie? Na całe szczęście ona tutaj jest, bo kurczę, byłyby tarapaty, jakby tutaj tej trzciny nie było. Jest, jest i krówka, tylko proszę daj nam ładnie skórę. Jest, idealnie. Dwie skóry, tyle potrzebowaliśmy, widzowie, no i super, mamy, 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 wszystko mamy. Także wracamy i robimy książkę. Wracamy i robimy książkę i później enchant i w ogóle, i w ogóle. Także co, moi drodzy, dobra. Wjeżdżamy tutaj, pyk. Teraz trzcina. Z trzciny się robiło tak, o, i mamy papier. I teraz jak to się robiło? Poczekajcie, to było chyba tak i tak.
Coś takiego, no i koks, no i wszystko na ten temat. Dobra, teraz tak, teraz enchant. To było, pamiętam, tutaj, ale dalej nie pamiętam, widzowie, no bo ja no nie znam się, nie? Okej, już wszystko wiem. Pyk, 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 dobrze, fajnie i teraz tutaj diamenciki, książeczka i mamy enchant, zarąbiście. Połóżmy go sobie tutaj, w tym miejscu. Dobrze. Zróbmy sobie teraz może zbrojkę. Zbrojka to będzie, widzowie, dobre rozwiązanie, wiecie? Dobrze, zróbmy tak o. Pyk, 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 pyk. Dobrze. Mamy wszystko, mamy i jeszcze tylko gadki. Robimy gadki, dobrze, zostało nam, no już nie za dużo jednak, nie za dużo. Czemu nie mogę? A tutaj coś musi być, aha. Ja chyba tu musi być lapis? Tu, czy tam musi być lapis? Bo tak mi to na to właśnie wyglądało. Tak, to lapis tu musi być, ale dym. A zmienia się, czy tylko jest jednakowe to? Aha, chyba że może to zależy od tego, ile jest lapisu. To poczekajcie, widzowie, ja lecę do góry po lapis. Ty, no proszę, no ja mówię, ja nie wiedziałem o takich rzeczach, że takie rzeczy się dzieją tutaj, nie? Ja nie wiedziałem, że takie się dzieją rzeczy, moi drodzy, już lecimy, już wracamy. I zaraz się dowiemy, czy to faktycznie tak działa, że zależy to od ilości lapisu. No nie. Ochrona jakaś tam. Ochrona przed wybuchem. Ochrona przed pociskami. Ochrona. Nie wiem. Dwie sztuki lazurytu. Dwa poziomy zaklęcia. Tak jak ja bym chciał zrobić sobie to na przykład. Aha, to jest wszystko ten. To jest wszystko jednakowo. Ochrona przed wybuchem, ochrona. Dobra, zróbmy taką ochronę. Okej. Dobrze. I teraz tak, dalej. Ej, czemu takie rzeczy się dzieją tutaj? Okej. Dobrze, coś takiego, ale to jest pewnie dziadowskie, nie? To jest pewnie najgorsze, co może być. To jest pewnie najgorsze, co może być, ale widzowie, no nieważne, no. Okej. I co dalej? Aha, lapis, no. Dobra, no i weźmy to coś. A hełm? Mogę hełm też, ale jaja. Zaklnij. Okej, to zaklnę. Niezniszczalność 1, ochrona 1, wydaj... Nie. To ochronę walimy i gitara. Dobrze, widzowie, mamy, patrzcie to. Zmieniam się ze srebrnego, widzowie, w diamentowego gościa. No i koks. Okej. <coughs> Zarąbiście. Co teraz? Teraz również przydałoby się zrobić co? Poczekajcie, mamy tyle diamentów. Przydałoby się może zrobić... No mieczyk to by się na pewno przydało zrobić, no nie oszukujmy się. Mieczyk i później mamy 6. Okej, dobra, czyli będziemy mieli kilof i siekierkę. Zarąbiście, widzowie, nice. Prawie że idealnie wyliczone.
Prawie że idealnie wyliczone. Teraz robimy sobie mieczyk. Robimy sobie teraz kill off. Okej. I robimy sobie również teraz siekierkę. Zarąbiście, widzowie, zarąbiście, idealnie. No szkoda, że ta łopata tak by ładnie już wyglądała, ale tak już, no dobra, niech będzie, no. Okej, to już na 6. Ostrość 1, ostrość 1. A co to jest za różnica? Może to jest lepsza ostrość, skoro więcej. Dobra, weźmy to. Okej, dalej. Co mamy dalej? Dalej mamy nic ciekawego. Okej. Niezniszczalność, wydajność. Weźmy sobie tą wydajność, ponieważ wydajność będzie lepsza. <coughs> Tak jest, widzowie, ja nadal chory. I tutaj też ta wydajność niech będzie. No jest, widzowie, koks. Jest naprawdę koks. Patrzcie, jestem taki o. Jestem taki o. A mogę sobie jeszcze łuk zenchantować? Nie gadaj, że mogę jeszcze łuk sobie bomnąć. No nie. No nie. Moc 1, niezniszczalność. Ej, a jak to się... Moc. Dobra, chcę moc. Ej, widzowie, a jak to się robiło? Jak to się robiło, że ten... Że strzał było można mieć multum. Nie pamiętam. Nie pamiętam, jak to się robiło. Okej, jeszcze sobie zenchantujmy łopatę. Już niech będzie. Wydajność 2, no i koks. Dobrze, widzowie, okej. Jest całkiem sympatycznie. Wszystko to, co chcę, to mam aktualnie, tak? Także widzowie, myślę, że teraz możemy zabierać się już za zdobywanie tych złotych różdżek i pereł, i pereł, i pereł. Do tego endermany będą potrzebne, do tego po prostu będzie potrzebny nam, widzowie, nether, także... No cóż, myślę, że nie ma co przedłużać, ja się biorę już, widzowie, do roboty. No bo co? No bo jak to inaczej czy rozegramy, co, widzowie? No nie rozegramy tego, no tego inaczej nie rozegramy. Także cóż, ja, moi drodzy, lecę wszystko przygotować i widzimy się już chyba koło fortecy, koło nowej fortecy, no nie, którą znajdę, bo no co innego i nie widzę innej opcji, tak szczerze, nie? Tak szczerze to ja innej opcji, widzowie, po prostu nie widzę. Także co? Widzimy się, moi drodzy, koło nowej fortecy. Okej, moi drodzy, mamy fortecę, mamy znalezioną fortecę, kolejną fortecę. No i oczywiście co? No musimy tutaj wjechać, nie? Musimy tutaj wjechać, ją dziabnąć. Potrzebujemy te różdżki. O, tam już widzę kolegów właśnie. Także fajnie, fajnie, że tutaj jesteście razem z nami, super. I teraz tak, czy z łuku się opłaca do nich bombić? Opłaca się. Okej, to walmy do nich z łuku na razie. Leży. Ty, już tam jeden zginął. Ty, to oni na dwa trafienia z łuku?
Okej. Ten jeszcze nie leży. To dziwne w sumie. Okej, pyk. I teraz? I teraz zginął. Okej, lecimy. Ciekawe, czy wyrzucili tam różdżki. Szczerze wątpię, żeby wyrzucili już te różdżki. I wiem, jaki ogromny błąd popełniłem. A popełniłem taki ogromny błąd, widzowie, że po prostu nie wziąłem, kurczę, ze sobą nic, czym mógłbym się tam podbudowywać. Także no cóż, moi drodzy, tutaj będziemy musieli sobie ładnie nakopać troszeczkę tego towaru. No bo co, no ale spokojnie, bo mamy diamentowy kilof, także bezproblemowo. I teraz czy ziomeczki wyrzucili nam różdżki? No chociaż, kurczę, ziomki, wiecie. Jedna różdżka, nie? Jedna... Co tam jest? No nieważne. Okej. Giń. I różdżek niestety... Jest różdżka, tam jest różdżka, widzowie, elegancko. To lecimy po różdżkę. No i mamy jedną, tylko że teraz właśnie, następne pytanie. Ile tych różdżek, widzowie, potrzebujemy? Ile tych różdżek potrzebujemy? Ja nie mam szczerze pojęcia, ile ich potrzebujemy, tych różdżek. No cóż, no zobaczymy, moi drodzy, nie? Zobaczymy. Zbierzmy może ich, nie wiem, 15 myślę, że powinno wystarczyć, no bez problemu. Gdzie tutaj by mógłby być ten spawner, ale chłelercia, nie widzę nic takiego. Ewentualnie, że może gdzieś tutaj coś. Dzika świnia? To coś leci na ten, na złoto. Nie denerwuj mnie. I no. Leć, no. Dałeś ty tu coś? Ej, coś dał. Ej, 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 ej. Ty no patrz. Czyli tym dziadom trzeba złoto po prostu dawać. Okej. Kurde no. Widzowie, jest katastrofalnie, nie? Nie wiem, czy muszę teraz lecieć szukać kolejnej twierdzy. Czy nie? No ale bo widzowie, no co my tutaj mamy? Przecież tutaj nic nie ma. No tutaj nic kompletnie nie ma. To jest, widzowie, kompletne dno. Kompletne dziadostwo. No tu byliśmy. Tu już byliśmy. Tu już wszędzie <laughs> byliśmy. No cóż, widzowie, chyba nie pozostaje mi nic innego, jak szukać po prostu kolejnej twierdzy, no nie? No bo co my tu zrobimy? No nic tutaj nie zrobimy. Potrzebujemy różdżki. Dobrze, widzowie, widzimy się chyba przy kolejnej twierdzy. Albo i nie, bo patrzcie, tutaj mnie jeszcze nie było. Poszłem gdzieś w jakąś, nie wiem, dziwną stronę i tutaj mnie jeszcze nie było. A to całkiem dobry znak. To całkiem dobry znak, czyli widzowie... I patrzcie, są tam te ziomki. Super. To weźmy sobie łuk może i do nich bombimy. Ło kurna! Ej! Ty dziadu, co za pierun. Patrzcie, widzowie, no. Dziabnął mnie i się paliłem. Okej.
Strzelaj, no. Ło kurna! O ty dziadu, o ty pierunie. Mamy różdżkę, jest! Jest i druga różdżka. A tu gdzieś był kolejny. Ej, tu przecież były dwie sztuki tego dziadostwa. Ty, tu były dwie sztuki tego dziadostwa przecież. Czuję się totalnie oszukany. Ale no dobrze. Dwie różdżki, mamy chociaż dwie jak na razie. Jest dobrze, jest dobrze. I mamy również coś, gdzie mnie jeszcze nie było. To również jest dobry znak. To również jest dobry znak. Tylko... O, a to co to jest? To jest nic chyba, okej. O, tu jest jakieś coś. Dobra, tego nie tykam. Pierdzielę. I teraz tak, potrzebujemy tutaj nadal. Nadal potrzebujemy tutaj, widzowie, kurczę, tych panów naszych kochanych. Może tutaj coś gdzieś jest. No tak by mogło być w sumie też, nie? Okej, a jest, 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 jest! Mamy to, widzowie! Mamy to. Elegancko. Elegancko. Idziemy. O kurde. Dawaj, chodź tutaj, dobrze. Okej, nie żyje kolejny. Dawać mi tu kolejnych panów, kochanych, dziadów. No, szefuncie, mamy trzy różdżki. Jest dobrze, jest dobrze, tylko musimy sobie tego więcej nafarmić troszeczkę, nie?
And you've been getting on my very last nerve, but love hurts. So I'ma say that it's okay with me to just let this be. I know, we've been on hold, trying to work this out. We push and we pull, I hope we don't fall from all of these ups and these downs. I know, throughout it all, you're not gonna let me down. I'm holding on to all of you, baby, I won't let you go, no, no. I can't let you go. All alone in the dark, dark, dark. I can't let you go. I can't let you go. All alone in the dark, dark, dark. I can't let you go. I know I promised that we wouldn't be silly, you and me. Picking at the little fights over things that we should just let ride. We were yelling things I know that we didn't mean. It's a hard thing, baby, when you're in so deep.
And we can't control these feelings. I know.
Okej, i ty jesteś jako ostatni, mój drogi. Mamy 12. różdżkę i lecimy, widzowie, teraz po Endermany. Elegancko. Także widzimy się, widzowie, gdzieś przy Endermanach po prostu. <laughs> Tak właściwie, widzowie, to tych Endermanów nie, to można powiedzieć, że tutaj jest nic i przed chwilą jednego widziałem. Przed chwilą widziałem dosłownie jednego, a szukam i szukam i szukam chyba już z 10 minut. O, jest tutaj. Szukam i szukam i szukam chyba już z 10 minut i naprawdę nie ma nic, nie? Naprawdę jest totalne zero. Totalne zero. I perły też nie mamy. Też nie mamy perły, widzowie. To jest po prostu jakaś, nie wiem, katastrofa. Kurczę, jak to ma tak wyglądać, no to nie, widzowie, to ja się tak nie bawię, nie? To ja chyba wolę po prostu ich naszukać po prostu, widzowie. I jak już będę miał te perły, no to się będziemy widzieć, bo nie będę, że tak powiem, no chodził z wami, widzowie, przez nie wiem ile czasu, nie? No patrzcie, nic, zero, zero, o, jest jednak, widzowie, kolejny Enderman. No dobra, to jeszcze idziemy tego bomnąć. Idziemy tego jeszcze upolować, widzieliście to? Widzieliście to? Jak ja to w ogóle zrobiłem? Jak ja żyję? Nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia, jak ja widzę, to jeszcze jestem przy życiu. Trzymam się, nie wiem jak, ale fajnie w sumie. Stój! No, no, ty już wiesz, spokój tam. Spokój! Spokój! Jest, mamy perłę, widzowie, to jest pierwsza perła nasza. Co to jest? Co to do jasnej ciasnej? Jest gdzieś następny. Tu jest. Ty. Widzowie, jednak jak włączyłem to nagrywanie, to się okazuje, widzowie, że kurczę, wy to chyba tutaj jesteście jakimiś, nie wiem, przyciągacze endermanów, widzowie, bo nie mogłem nic znaleźć, nie? Nic. Raz, dwa, trzy, cztery. Elegancko, mamy perły. Mamy kolejną perłę. Super. Ale no widzowie, no w takim tempie to my chyba tego nie będziemy zbierać, nie? To co, widzowie? Jak nazbieram tych perełek trochę, nie wiem ile jest potrzebne, ale trochę jest, <laughs> pewnie. No to się chyba widzimy, nie? Chociaż teraz na szczęście są te endermany, to tyle dobrze. I jest kolejny, już widziałem kolejnego, no to super, widzowie. To dobra, to pasuje. To jak nazbieram perły, widzowie, to się widzimy. Okej, widzowie, jesteśmy w domku, mamy perły, wszystko mamy, można powiedzieć. No, nie chcę, widzowie, mówić, ile spędziłem czasu w tym endzie, ale już mniejsza. Najważniejsze, widzowie, jest to, że mamy perły, mamy, widzowie, wszystko, co jest nam potrzebne, mamy te różdżki. Nie wiem, widzowie, jak to się teraz, chociaż w sumie nie, no chyba wiem. Teraz chyba się to robi w ten sposób, że te różdżki było trzeba przemienić na coś takiego. I teraz obok perły dać to.
Tak jest! Jestem, widzowie, koksem. Nie wiem, ile tego tylko trzeba tego zrobić, nie? Nie wiem, ile tego trzeba zrobić. Ale zróbmy jedno. I to się niby tak puszczało i to prowadziło. I patrzcie, i to niby tak się puszczało i to niby... Aha. Chyba, że znikło. A nie, tu jest. Tu jest. Tu gdzieś tu to było. Halo? Tu jest. Ty, czyli co? Czyli to gdzieś tam, tak? Trzeba bombić. Widzowie, czekajcie. Skoro tam, to tak, o. I gdzie to jest? No przecież tego nie ma. Tu. Czemu teraz to jest tu? O co chodzi? Nie, to tam. Czyli w tamtą stronę trzeba iść. Wychodzi na to, tak? Ale okej, dobra, to już widzowie, tym się zajmiemy w kolejnym odcinku. I co chciałem powiedzieć? Aha, no, mamy jeszcze te tam 6 diamentów czy ileś. Także idźmy sobie to ogarnąć, moi drodzy, od razu. Nie wiem, ile trwał dzisiejszy film. Nieważne. <laughs> Widzowie, no nie, no jeżeli jest oczywiście jakiś długi mega, postaram się go pociąć. O, tu jeszcze mamy perełkę, elegancko. Dobrze. Mamy jeszcze 6 diamentów. Czy ja coś potrzebuję z tych diamentów? Jak na razie nie, nic nie potrzebuję. Zróbmy sobie to złoto, porobimy sobie, moi drodzy, jeszcze jabłuszka poza odcinkiem. Wszystko sobie ogarnę tak, w ten sposób, moi drodzy, że już w kolejnym odcinku wbijamy do endu i przechodzimy, miejmy nadzieję, przechodzimy tą giereczkę. No zobaczymy, jeżeli to by się udało, to naprawdę byłoby to coś niesamowitego. To i tak już jest dla mnie coś niesamowitego, że udaje mi się ciągnąć tą serię i to jeszcze tak fajnie mi się, widzowie, nagrywa, bo naprawdę nagrywa mi się super megaśnie. Także cóż, ja oczywiście dziękuję bardzo za to, że byliście w dzisiejszym odcinku razem ze mną. Tak jak mówiłem, w kolejnym odcinku przechodzimy grę. No ja się bardzo cieszę, że udało mi się, widzowie, dzisiaj nazbierać te wszystkie surowce potrzebne do tego, aby właśnie w kolejnym odcinku udać się do endu. Także no cóż, zobaczymy, moi drodzy, jak to będzie wszystko wyglądać. Zapraszam was serdecznie już dzisiaj na kolejny film. No i co? Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Życzę wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się i do zobaczonka. Siemano, widzowie! Pyk, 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 pyk. Siema, widzowie, trzymajcie się.